No hej, witajcie na kanale E V Repair. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pięcioma sposobami na radzenie sobie z osobami handlującymi Teslami czy samochodami elektrycznymi, potocznie zwanymi handlarzami. A na koniec dwa punkty bonusowe, które będą związane z tym tematem i pozwolą wytłumaczyć trochę zjawisko handlu samochodami, a jednocześnie wskażemy, czy w ogóle istnieją uczciwi handlarze. Także oglądajcie. Ogólna nasza porada wynikająca z takiej naszej oceny samochodów, które do nas przyjeżdżają, bo dosyć często dokonujemy ocen samochodów przed zakupem. Mało tego, przyjeżdżają do nas ludzie, którzy kupili samochód bez sprawdzenia. Nasza taka generalna zasada i generalna rekomendacja będzie bardzo podobna jak w przypadku samochodów ze Stanów Zjednoczonych. Unikajcie osób handlujących samochodami elektrycznymi i w ogóle samochodami. E, tutaj działa prosta zasada: tu kupi, tam sprzeda, nigdy nie dotknie go bieda. I to jest trochę tak, że ludzie, którzy są nastawieni tylko i wyłącznie na handel samochodami, oni będą zawsze szukali optymalizacji kosztowej. A dodatkowo będą żyli pod ogromną presją bardzo szybko zmieniającego się rynku. No bo widzicie, jak bardzo dynamicznie i szybko zmieniają się ceny samochodów elektrycznych, więc presja na sprzedaż będzie gigantyczna. I dodatkowo presja na to, żeby uchronić swój zarobek, czy tam jakąś część swojego zarobku przed po prostu sytuacją rynkową. No i widzimy to bardzo często, podczas gdy te samochody wykupujecie. Pierwsza rzecz, którą często spotykamy, no to są samochody norweskie, które sami sprowadzacie, to już jest wasz problem. Prawdopodobnie macie świadomość tego, co robicie, natomiast często są to samochody sprzedawane wtórnie na polskim rynku, no i one mają mnóstwo problemów, o tym są odcinki, także też to obejrzycie. Kolejnym tematem są samochody powypadkowe, delikatnie czy mocno powypadkowe, to już bez znaczenia, które są naprawiane i sprzedawane jako bezwypadkowe. Jest taka, jest taki sposób, który udało nam się parokrotnie prześledzić i, mi, i byliśmy jakby, mieliśmy takie oferty też składane, gdzie mogliśmy kupić samochody powypadkowe całkiem mocno uderzone, e, bez wystrzelonego S R S-u co prawda, które po prostu miały status samochodów nieuszkodzonych, tylko samochodów używanych. I później po naprawie w Polsce mogliśmy je zarejestrować jako, jako samochody bezwypadkowe. Także zwracam Wam też uwagę na to, że nie wszystko da się prześledzić i jakby też handlarze po drugiej stronie, ci, którzy sprzedają auta za granicą, bo tutaj głównie mówimy o imporcie z zagranicy, mają już sposoby na to, żeby radzić sobie z systemem śledzenia winu i śledzenia jakby usterek pojazdu. Więc miejcie tego świadomość w momencie, kiedy szukacie używanego samochodu i trafiacie do firmy handlującej, że bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że właśnie taki samochód do Was trafi. No i trzecia rzecz to są oczywiście samochody ze Stanów Zjednoczonych, ale temu poświęciliśmy cały poprzedni odcinek związany z Teslami i ogólnie samochodami używanymi, więc po prostu damy Wam tutaj linka na dole, możecie się zapoznać, bo to jest po prostu osobny, <laughs> bardzo duży wątek związany z elektromobilnością w wydaniu teslowym. Dokończając jeszcze punkt pierwszy, no to przeglądając oferty w polskim internecie, bardzo ciężko jest znaleźć oferty od osób prywatnych. Większość ofert to są oferty od jakichś firm, które handlują, od firm e, od ludzi, którzy parają się handlem, ale robią to trochę jakby w sposób taki półprywatny, więc bardzo ciężko jest wys-, wyfiltrować oferty, które są stricte od osób prywatnych. Czasami takie oferty, chociaż też nieprawdziwe do końca, pojawiają się na różnych grupach na Facebooku, gdzie ludzie po prostu sprzedają swoje samochody. Myślę, że to jest całkiem porządne źró-, i pożądane źródło samochodów, bo można trafić naprawdę fajne auta od ludzi, którzy dbali o te samochody. My, my się nie paramy handlem, myśmy parę samochodów sprzedali, po prostu, które by przechodziły przez nasze ręce, bo też żeby się uczyć na tych samochodach, myśmy po prostu kupowali je, naprawiali, sprzedawali, ale myśmy nigdy nie ukrywali ich historii. I na ten temat, dlaczego osoby handlujące często usu-, usu-, jakby ukrywają historię samochodów, no to wypowiem się na końcu w tych punktach bonusowych, bo myślę, że to jest część ogólnie problemu. Nie tylko sami handlujący są, jakby powodują ten problem. I to mnie prowadzi do, punk-, do punktu następnego, punktu drugiego w naszej pogadance, czyli jak, sobie, jak znaleźć wiarygodną osobę handlującą samochodami. To jest bardzo trudne. Myślę, że warto poszukać też rekomendacji w internecie, chociaż one też są nieprawdziwe, bo powiem wam szczerze, ostatnio jak śledzę to, co się dzieje na Facebooku czy gdziekolwiek indziej, no to już bardzo dużo osób ma takie grona swoich jakby zagorzałych przyjaciół, fanatyków, którzy po prostu cały czas polecają, tak, tam kupuj, tam jest super. Natomiast na, później jak sprawdzimy sobie profil takiej osoby gdzieś na Facebooku, jeżeli jest taka oczywiście możliwość, bo nie zawsze jest, no to widzimy, że to jest, że to są albo znajomi, albo rodzina, lub ktoś w jakikolwiek sposób powiązany, no i to po prostu psuje nam humor w tym momencie, kiedy chcemy szukać takiego samochodu, no bo już widzimy, że zapala nam się jakaś kontrolka. I chyba doskonale wiecie, jak to wygląda, że taka osoba, która sprzedaje te samochody, to was po prostu ozłoci i będzie wam e, wszystko robić, dopóki tego samochodu nie kupicie. Jak już ten samochód kupicie, to e, kontakt się bardzo często urywa albo jest utrudniony, jakiekolwiek roszczenia są trudne. Powiem wam szczerze, często uczestniczyliśmy w jakiś tam sposób w tego typu historiach e, i to są nieprzyjemne sprawy, e, gdzie klienci po prostu mają bardzo duże roszczenia w, w stosunku do osób sprzedających. E, były nawet sytuacje, kiedy klienci decydowali się zwracać samochody, z tego względu, że ukryte wady były tak gigantyczne, że po prostu to w ogóle było niewspółmierne z ceną, jaką te osoby za ten samochód zapłaciły, będąc w przekonaniu, że kupują samochód po prostu bezwypadkowy na przykład. Jak jeszcze możemy taką osobę zweryfikować, oprócz tego, że gdzieś tam powiedzmy w internecie osoby będą mówiły w różny sposób, ale może się trafić, żeby to po prostu te informacje będą w jakikolwiek sposób fałszowane i w negatywny, i pozytywny sposób. No więc bardzo fajnym sposobem jest sprawdzenie wiarygodności tej osoby od strony tego, jaki ona biznes prowadzi i jak jest oceniana na przykład w innych aspektach swojego życia biznesowego. Wiele osób, które sprzedaje samochody, więc wcześniej parało się różnymi biznesami, bo z reguły tak jest, że duża część osób, która akurat w danym momencie zajmuje się samochodami, wcześniej zajmowała się, nie wiem, sprzedażą fotowoltaiki, e, montowaniem internetu w lokalnej jakiejś tam społeczności i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo częste zjawisko. Jeżeli sobie odszukacie tą osobę i wcześniejsze lub obecne działalności poboczne, które ta osoba prowadzi, no to zobaczycie, jak ta osoba traktuje klientów i jaką, jaką ci klienci wystawiają tej osobie ocenę. I wtedy na podstawie takich, e, takich wrażeń będziecie też sobie w stanie wyrobić swoje zdanie na temat tego, czy taka osoba handlująca jest po prostu wiarygodna. Tak, no bo jeżeli ta osoba się już wcześniej nie sprawdziła w biznesie i klienci mają bardzo negatywne zdanie o tej osobie, no to ciężko do, domniemywać, że ona, ta osoba nagle się zmieniła i sprzedając samochody nagle jest po waszej stronie. I chce wam sprzedać najlepszy możliwy samochód za najmniejsze możliwe pieniądze. Oczywiście jest to nieprawda, także bardzo dobrze jest sobie po prostu zrobić taki research, bo nie będzie was to kosztowało dużo czasu, a pozwoli wyeliminować najbardziej niewiarygodnych albo najbardziej potencjalnie zagrażających wam sprzedawców. I tyle. Po prostu, jeżeli ktoś jest w stu procentach rekomendowany, jeżeli wszyscy mówią o nim dobrze, jeżeli na przykład zadzwonicie do nas, bo mamy szeroką wiedzę, a my powiemy, no tak, ten sprzedawca, przeglądaliśmy jego dwadzieścia trzydzieści samochodów, większych problemów nie było, no to tak naprawdę w tym momencie możecie uznać, że ten sprzedawca jest przynajmniej na tyle wiarygodny, że możecie za- zacząć z nim rozmowę. Abstrahując ogólnie od też takich odczuć subiektywnych, myślę, że wielu z was to rozumie i wie, że jeżeli napotykacie na osobę, która po prostu jest nadmiernie dla was przyjazna i ma taki, jakby to powiedzieć, charakter, charakter handlarza dobrze poznać. Ja wam powiem szczerze, ja już po, jak dzwonię do kogoś, kto handluje samochodami, to doskonale wiem, czy mam do czynienia z osobą prywatną, czy z handlarzem. Więc myślę, że wielu z was ma też ten zmysł, natomiast nie wszyscy z was potrafią się uchronić przed tymi trikami sprzedażowymi. Chciałbym was uczulić, że w świecie biznesowym nie ma okazji. Nie napalajcie się na nic. Nie ma takiej sytuacji, w której później ten samochód nie byłby tańszy, albo ten samochód nie byłoby więcej, albo coś tam. Po prostu bardzo rzadko są takie sytuacje i do tego świadkiem byliśmy dawno temu i taka sytuacja rzeczywiście była, że samochody, samochody elektryczne drożały, było, był ogólnie problem z dostępnością, natomiast w tej chwili absolutnie taka sytuacja nie istnieje. Mało tego, nowe samochody tak, tak mocno tanieją, że po prostu rynek nawet wtórny nie nadąża za nimi, więc słuchajcie, nie ma okazji. Nie ma okazji. Okazję wy sami możecie sobie stworzyć poprzez to, że znajdziecie dobrą ofertę, która będzie wiarygodna, a samochód nie będzie was zawodził, bo jeszcze raz powtarzam i uwierzcie mi, byliśmy świadkami wielu dramatów, na szczęście to są tylko dramaty finansowe, ludzkich, związanych z tym, że ludzie po prostu przepłacali za samochody później w naprawach. Więc uczulam was na to, żebyście bardzo dobrze sprawdzili sprzedającego. Następna rzecz, jak już sobie filtrujecie oferty w internecie, to bardzo was jakby uczulam na to, żeby odrzucać oferty podejrzane. W świecie Tesli, jak wiecie, V I N bardzo dużo może nam powiedzieć, przynajmniej takim ludziom jak ja, czy inni, którzy mają dostęp bezpośrednio do systemu E P C, powiedzmy z poziomu przedsiębiorstwa, no możemy tam już wyczytać informację, na przykład czy samochód już ma salvage title, czy nie. I to już jest bardzo duża informacja. Dodatkowo możemy wyczytać, jaki ten samochód miał oryginalną konfigurację i jakie jest jego pochodzenie, czy jest z rynku amerykańskiego, europejskiego, czy jakiegokolwiek innego. Więc jesteśmy w stanie tutaj jakby wszystkie te takie proste fałszerstwa e, odkryć. I unikajcie ofert, gdzie V I N jest wypełniony na przykład dwadzieścia xów, albo przepraszam, trzynaście xów, czy Y-ów, czy jakiś zupełnie nie, niewiarygodny V I N. Sprzedawca, który nie boi się sprzedawać swojego samochodu, poda wam V I N. Po prostu.
Dodatkowo, moim zdaniem, warto unikać ofert, gdzie wy jesteście odpowiedzialni za import na przykład. Czyli ktoś wam sprzedaje samochód, który jeszcze znajduje się gdzieś, na przykład w Stanach albo w Chinach, wy za niego macie przedpłacić i on wam ten samochód sprowadzi. Tutaj e, chciałem podziękować Adamowi Borusewiczowi, bo on na to zwrócił uwagę, że bardzo często dochodzi do fałszowania dokumentacji w kontekście takim, że pojawia się faktura o zaniżonej wartości. I na podstawie faktury o zaniżonej warto- na podstawie faktury o zaniżonej wartości płacicie wszystkie należności celne, podatki, V A T i tak dalej. Urząd Skarbowy może mieć z tym problem i wrócić do was, albo nawet od razu od was zażądać nadpłaty albo dopłacenia tego, co jest brakujące. I wtedy się okaże, że samochód, który wam w teorii w wyliczeniach sprzedającego wychodził pod drzwi sto dwadzieścia tysięcy, wyjdzie sto czterdzieści tysięcy. I cały, jakby, jak to się mówi, e, mokry sen zniknie. I będziecie po prostu, zostaniecie samochodem, który będzie droższy niż samochód, który moglibyście kupić z rynku europejskiego. Także na, następna ważna informacja to po prostu sprawdzać te ogłoszenia, e, wyłapywać jakieś niepokojące informacje, jakieś fałszerstwa, albo na przykład, nie wiem, że ktoś wpisuje w Tesli, że ma zmieniarkę C D i tak dalej, i tak dalej. Widać, że robi wtedy automatyczne oferty. A dodatkowo e, uważajcie, ja nie mówię, że wszyscy tacy są, ale uważajcie i bardzo dobrze sprawdzajcie takich ludzi, którzy na was zrzucają odpowiedzialność importową, a nie sami importują ten produkt i wy-, występują wobec was jako strona sprzedająca. Tak, bo to oni powinni odprowadzić wszystkie podatki, oni powinni ten samochód oclić, podstawić wam do drzwi i skasować od was kwotę. Także przedpłaty oczywiście to też jest pewne, e, pewien sygnał ostrzegawczy, bo to są bardzo duże kwoty i nawet ostatnio mieliśmy klienta, który do nas dzwonił i prosił o pomoc, e, w takiej sytuacji, natomiast no, my się nie angażujemy bezpośrednio w pomoc i w rozmowy, jakieś takie tego typu rozgrywki pomiędzy sprzedającym i sprzedawcą, no bo jak to mówią, każdy ma swój punkt widzenia, my nie chcemy tutaj nikogo oceniać, natomiast generalnie sugeruję, żebyście po prostu bardzo mocno uważali. Punkt następny, który też wydaje się bardzo ważny z perspektywy tego jakby zakupu i znalezienia jak najlepszej możliwej oferty dla siebie, no to będzie sprawdzenie sa-, samochodu. I tutaj bardzo Was uczulam na to, żeby te samochody sprawdzać jak najbardziej w sposób niezależny. Czyli jeżeli sprzedający wysyła Was gdzieś lub sugeruje, że macie gdzieś ten samochód sprawdzić, to możecie mieć podejrzenie, niemalże graniczące z pewnością, przepraszam, muszę cofnąć, niemalże graniczące z pewnością, że ten sprzedający jest w jakiś sposób uwikłany w relację z osobą, która będzie ten samochód sprawdzać. Także zawsze szukajcie źródeł niezależnych. Ja oczywiście bardzo serdecznie będę Wam polecał E V Repair, bo my staramy się i wydaje nam się, że jesteśmy bardzo niezależni w tego typu tematach. Natomiast są też firmy, które się po prostu specjalizują. E, znajdziecie je w internecie, które po prostu zajmują się tylko i wyłącznie samochodami, sprawdzaniem samochodów dla, samochodów dla Was i one robią to też wyjazdowo. My na przykład takich, e, usług wyjazdowo nie robimy, u nas trzeba się umówić na termin, więc to powoduje problem. A są firmy, które po prostu na Waszą prośbę pojadą w to dane miejsce i ten samochód ocenią. I te firmy, z tego co widziałem, one bardzo podchodzą do tego profesjonalnie, więc raczej, e, po takiej ocenie możecie być pewni, że albo po prostu możecie odrzucić taki zakup, albo jest to interesująca oferta. Miało mi wyjść, e, pięć punktów, wyszły mi cztery, bo połączyłem, e, sprawy formalno-prawne, połączyłem sw-, ze sprawami ze sprawami związanymi ze sprawdzaniem wiarygo-, wiarygodności sprzedającego, więc tutaj muszę jakby trochę to skrócić. Natomiast muszę dodać jeszcze dwa punkty. Chciałem się podzielić z wami tylko takim moim ogólnym spostrzeżeniem na temat tego, jaka jest natura ludzka i myślę, że w Polsce akurat ta natura ludzka też przybiera taką formę trochę, no powiedzmy, może nie wyolbrzymioną, ale u nas to po prostu tak bardzo mocno działa. My bardzo często sprzedając nasze samochody, które były oczywiście powypadkowe w większości wypadków, e, były w jakiś tam sposób wcześniej uszkodzone, my mówiliśmy w sposób całkowicie transparentny, co tam się działo, co myśmy robili, jak myśmy to robili. E, a dodatkowo, jak wiecie, ja też nie kryłem swojej opinii, bo jak sprzedawałem czy Tesla Model S czy X, to ja nie kryłem w ogóle absolutnie, też i w ogóle w social mediach, swojej opinii na temat tych pojazdów. Więc ludzie jakby wykorzystywali to jako argument negocjacyjny ze mną. I zamiast podejść do tego tak, że kupują samochód z wiarygodnego źródła, sprawdzony, gdzie wiedzą dokładnie, co było robione, wiedzą, jaki jest przebieg, wszystko jest prawdziwe i realne. Mało tego, te samochody bardzo często występowały na filmach, więc można sobie sprawdzić, jakie miały przygody, jakie wypadki, jakie naprawy. To ludzie wykorzystywali to do tego, żeby moją cenę zdławić poniżej cen samochodów, które były po prostu niewiarygodne. I bardzo często ludzie wybierali samochody, które po prostu po, pozornie wyglądały lepiej. Tak, czyli oferta była fajna, samochód bezwypadkowy, e, wypolerowany, czysty i tak dalej. Ja oczywiście też jestem zwolennikiem tego, żeby dostarczać ludziom czyste samochody i mamy taką zasadę. Natomiast no powiedzmy, że w niektórych sytuacjach to jest trochę już takie przesadzone e, i tyle. Po prostu te samochody są za, za ładnie przygotowane do sprzedaży. A później przyjeżdżali do nas tym samochodem i ten samochód okazywał się gruzem. Ja mówiłem, no widzi pan, trzeba było posłuchać tego, co ja do pana mówiłem. I to jest taki problem nie wynikający tylko i wyłącznie z tego, że są handlarze, bo moim zdaniem handlarze to jest odpowiedź na potrzebę rynku. Czyli ludzie szukają pewnego zastępstwa. Ludzie nie chcą samochodu, który ma duży przebieg, ludzie nie chcą samochodu, który był wypadkowy i wolą kupić ofertę, która jest równoważna cenowo, co już jest od razu podejrzane, bo jak ja, jak ja wystawiam samochód, który miał przygodę, no to oczywiście od razu zrobię rabat, tak? Czyli postaram się ten samochód sprzedać po cenie niższej, no bo ten samochód nie jest z polskiego salonu, nie jest bezwypadkowy i tak dalej. Natomiast zaraz obok znajdują się oferty, które gwarantują w cudzysłowie to samo, są w tej samej cenie, ale wyglądają ładniej, mają niskie przebiegi. Tutaj nie mówię tylko oczywiście o Tesli, ogólnie o samochodach i samochodach elektrycznych. I ludzie się decydują na takie samochody zwiedzeni tą, tym marketingiem i jednocześnie jakby mają taką, takie poczucie, że kupują nieco lepszy pojazd, co się oczywiście okazuje nieprawdą i w Polsce bardzo często się to okazuje nieprawdą. Także weryfikacja tak, tego typu ofert jest bardzo ważna, żebyście zdusili w sobie takie, jakby to powiedzieć, takie postrzeganie rzeczywistości. Bo na koniec dnia zapłacicie te same lub większe pieniądze za po prostu jeszcze gorszy samochód, nie mając świadomości, co w nim się dzieje, i te wszystkie sytuacje, które będą wychodzić później, one będą doprowadzały was do szału i do, jakby do takiego Do takiej rezygnacji. O, ja bardzo często byłem świadkiem rezygnacji klientów, szczególnie w Teslach Model S X kiedyś, kiedy ten handel kwitł i te samochody były naprawdę drutowane. Ludzie przyjeżdżali z taką rezygnacją, no kurczę, dokładam do tego samochodu, dokładam, a on ciągle się psuje. Eee, a sprawa jest taka, i tutaj jest też ciekawy temat, muszę do tego wrócić w końcu, bo my, ja tego swojego X-a też przestałem lubić, bo on mi się gdzieś tam psuł, psuł, psuł. E, sprzedałem go chyba cztery czy pięć miesięcy temu, dzwoniłem ostatnio do klienta i jeździ, nic się nie psuje. No i widzicie, tak to właśnie kurczę jest. Także szukajcie wiarygodnych ofert i lepiej ofert prawdziwych niż sztucznie wyglądających dobrze. Kolejna rzecz. E, ostatnia już, taka bonusowa właśnie. Oczywiście istnieją uczciwi handlarze. Bo tak samo jak istnieją kupujący, którzy już rozumieją, jak to wszystko działa i oni wiedzą, jak do tego podejść. E, osobą, którą uznałbym za taki wzór uczciwego handlarza, byłby nasz kolega e, Łukasz Kalinowski z firmy Lukars, który bardzo często sprowadza samochody e, dla swoich klientów, na przykład z Norwegii, i on jakby absolutnie uczciwie mówi, co się z tym samochodem dzieje i absolutnie uczciwie mówi, w jaki sposób go naprawia, mało tego, on to klientom pokazuje. E, I myślę, że jak patrzę na Łukasza, no to się boję, że to jest gatunek na wymarciu, bo Łukasz, będąc uczciwym wobec klientów, ponosi tego przykre konsekwencje, bo klienci później mają do niego pretensje. Mimo iż Łukasz bardzo uczciwie mówi, co tam się dzieje. I odnoszę wrażenie, że w Polsce z powodu tego, jaki jest profil klienta, lepiej jest kłamać, niż mówić prawdę. Oprócz Łukasza oczywiście znamy jeszcze paru wiarygodnych sprzedających, których moglibyśmy chyba z czystym sumieniem polecić, a na pewno przynajmniej powiedzielibyśmy wam, sprawdźcie tam oferty. Bo tak jak powiedziałem, przechodzili, przechodziły przez, nas, przez nasze ręce dziesiątki, jak nie setki samochodów od konkretnych sprzedających, takich najbardziej popularnych tutaj i możemy z czystym sumieniem powiedzieć, kto jest słabym sprzedawcą, a kto jest dobrym. Także jeżeli przygotowujecie się, czy tam szukacie samochodu, to myślę, że pewnych ludzi możecie odsiać, a na pewnych się skoncentrować, jeżeli chcecie sobie tą, tą pracę ułatwić poprzez szukanie tej oferty u osoby handlującej. Oczywiście z czystym sumieniem polecam Łukasza, boję się tylko, że on po prostu zejdzie nam na zawał i będzie z nim kłopot, bo chłopak naprawdę bardzo się angażuje i stara się być ultra transparentny dla klienta i wydaje mi się, że tutaj robi to aż za dobrze. W sensie za mocno w stronę klienta, ale mam nadzieję, że rynek prędzej czy później dojrzeje do tego i mu za to pozytywnie odpłaci. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to przede wszystkim zapraszam do komentowania na dole, bo to jest najlepsza forma. E, kontakt bezpośredni niestety jest utrudniony, bo mamy strasznie dużo pracy i to nagrywanie materiałów, tak jak teraz widzicie, ja to nagrywam zaraz przed wejściem na szkolenie, e, po to, żeby się z wami podzielić moimi ostatnimi przemyśleniami. Także mam nadzieję, że wam trochę to pomoże w takiej selekcji i wyborze źródła zakupu samochodu elektrycznego. Ja na przykład rekomenduję często, żeby sprawdzać oferty w Tesli, bo Tesla ma samochody, które sama naprawia lub sama po prostu kupuje od innych i certyfikuje je, więc macie tutaj wiarygodnego sprzedającego, do którego możecie mieć później ewentualne roszczenie. Sugeruję, żeby samemu poszukać za granicą, bo jak już kupujecie za granicą sami, no to przynajmniej sami się pofatygujecie, sami sobie ten samochód sprawdzicie, a Co zyskacie? Zyskacie tą całą marżę, którą ktoś inny na was by zarobił i możecie ją w razie czego wykorzystać na pokrycie ewentualnych bubli czy strat, które w, tym, w tej sytuacji poniesiecie. Odradzam zakupy ze Stanów. A na koniec chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie i zaprosić do subskrypcji tego kanału, bo pamiętajcie, że wasze subskrypcje pomagają nam się rozwijać i motywują nas do dalszej ciężkiej pracy. Trzymajcie się, cześć!